Hej, siemanko, z tej strony Sławomir trzynaście, witam cię bardzo serdecznie na pierwszym odcinku z top pięć modów moim zdaniem wartych, wartych pobrania, wartych gry. E, może one czasami, niektóre są, znaczy na przykład ten Ursus, który stoi przed nami, za chwilę go omówimy, y, są warte, e, po prostu i w wyglo-, w wyglądzie, i w, e, użytkowności, ale też możemy na przy-, na przykład będą samochody, które w wyglądzie bardziej się przydadzą, ale też będzie taki jeden samochód, który nam się przyda w transporcie. No to na początku omówmy sobie ten, e, tego Ursusa. Jest to Ursus szesnaście czternaście, e, już tu pokazuję w sklepie. E, tutaj, o, ciągniki jest szesnaście czternaście. O, ma bardzo dużo opcji, e, elementy, obciążniki, przednia hydraulika, może być standardowy, to jest najstandardowy, może być żółty, mogą być różne kolory, e, tego Ursusa, różne kombinacje, może być z turbo, może być właśnie bez turba, e, i bardzo fajnie może dać na przednią hyd-, hydruli-, hydraulikę. E, po prostu on bardzo też fajnie wygląda, są polskie, polskie tablice rejestracyjne i ogólnie bardzo fajnie wygląda. Też, e, jak chodzi o moc jego, już mówię, moc ma czterdzieści koni mechanicznych, a jak damy silnik na przykład z turbo, to tyle, tyle po prostu jest, e, mocniejsza moc. E, I no bardzo fajny ciągnik, osobiście, e, używam go w serii, jak ktoś uważnie ogląda, tylko właśnie, e, pozmieniany. No to wsiądźmy do Ursusa. Ogólnie w środku, z zewnątrz prezentuje się bardzo ładnie. Tak. Są detale ładnie odwzorowane, odpalmy sobie. I też ruszają się, znaczy oczywiście to jest Farming siedemnaście, więc to jest bardzo dobrze, że fajnie, że się ruszają na przykład pedał gazu, hamulec, hamujmy. I też jak najedziemy na przykład na krawędź, e, to wszystko się rusza, na przykład po prostu jak jest, e, chodzi o to, że po prostu jakby jest, siedzenie miało, e, nie pamiętam jak to się nazywało, ale po prostu fajnie się gibie. E, rozpędza się do czterdziestu, fajny zwrotny, e, ma efekt brudzenia, otwierane ma drzwi i dach. Nie pamiętam, gdzie się dach otwierało, ale dobra. I mamy otwierane i jak ruszymy do tyłu na przykład, to drzwi się poruszają. Tak samo lusterka też się porusza, poruszają, więc, e, dźwięk też ma bardzo ładny, więc moim zdaniem warto, warto go pobrać, bo jest no, bardzo fajną maszynką i, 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 i na pewno wam się spodoba.
Więc lecimy do kolejnej maszynki. Kolejną maszynką będzie oto ten garbusik. Już pokazuję go w sklepie. E, pojazdy. E, Volkswagen Cover tysiąc dziewięćset sześćdziesiąt sześć. Inaczej Garbus. Na obrazku jest czerwony, a tak to jest żółty. E, bardzo fajna maszynka, wiadomo, ona jest mało użyteczna, użyteczna do, do roli, ale taką na małe farmy czy coś, bardzo fajna maszynka e, do poruszania się. E, wsiądźmy do środka. I bardzo e, fajne są chudy, są te, e, tak, chudy. Możemy, o, otwierać różne rzeczy, tutaj nie wiem, o co chodzi. Maskę możemy otworzyć. E, tu chyba było, chodziło o otworzenie chyba tylnej tyłu. Tak. Więc nawet mamy efekt, mamy detale, nawet silnik odpalimy, zobaczymy. E, ogólnie fajnie wygląda w środku. Fajny dźwięk. Czy się rusza silnik? Niestety nie, ale fajnie, że, że jest. I możemy sobie kontrolować, zamykać, otwierać drzwi pasażera na, na przykład. No i bardzo fajnie. Rozpędza się do siedemdziesięciu sześciu, więc wytestujmy go trochę na drodze. Ogólnie bardzo moim zdaniem fajna maszynka. No, na przykład po lesie pojeźdźmy. No i spokojnie rozpędza się do tych siedemdziesięciu sześciu, więc moim zdaniem też bardzo warta. Moim zdaniem no po prostu warta jest uwagi ta maszynka. O, jeszcze driftuje, o, boom. O, nie umiem. Lusterka jej, jej temu garbusowi działają, ale moim zdaniem bardzo fajna maszynka. No to lecimy do kolejnego pojazdu. A kolejnym pojazdem będzie oto ten taki dostawczak. Od, od razu pokazuję go w sklepie. Wart się sześćdziesiąt osiem tysięcy, Rumble Van od Lizarda. E, kolory możemy sobie wybierać do woli, kolor obramowania. Mamy dużo do wyboru, co nam się najbardziej podoba. Ogólnie z zewnątrz może nie ma za dużo detali, koła ma fajnie też detale. W środku zobaczmy, no jest taki jakby po prostu z gry, jakby w grze od razu był. E, też to jest właśnie już e, taki, który się przyda na gospodarstwie. Na przykład wsiądź mi, wsiądźmy i dzięki myszce możemy tak otwierać tylną klapę i otwierać boczną. E, oj, nie, nie. O, i otwierać boczne. I to już nam się przyda, możemy dawać tu paletę, bo jeszcze właśnie możemy zamknąć. I możemy dawać palety z, z czym właśnie chcemy. E, lub jakieś mniejsze rzeczy. I moim zdaniem bardzo fajnie. Rozpędza się do stu dwudziestu trzech kilometrów. Dźwięk no taki normalny. Pojedźmy gdzieś dalej. Szybki. Fajnie otwiera, z tymi otwartymi klapami. No, e, dobrze się trzyma asfaltu.
No bardzo przyjemna maszynka. No wiadomo, tutaj trzeba już zwolnić, ale trzyma się, no i słuch. Ale moim zdaniem też bardzo ważna właśnie dlatego, że ma taką pakę i to jest moim zdaniem bardzo, bardzo fajnie. Fajnie moim zdaniem. Więc to lecimy. I na końcu ma klaksonik jakby, jak się go wyłącza. To myślę, że polecimy do kolejnej maszynki. Przedostatnią maszynką będzie oto ten Ursus. E, powiedziałem tylko Ursus, bo po prostu możemy zmieniać jego silnik, czyli może być Ursus C trzysta sześćdziesiąt, C trzysta trzydzieści pięć i C trzysta trzydzieści, a czyli T trzysta sześćdziesiąt Turbo. E, mamy też dużo wyborów kabiny, e, kolor maski, bardzo dużo mamy kolorów, e, bardzo. Tutaj sami widzicie, konsole ładowni, ten koła z obciążnikami, bez obciążników, to jest taki od razu jakbyśmy chcieli go kupić. Ładny, żółta sześćdziesiątka. E, moim zdaniem to jest jeden z najlepszych modów sześćdziesiątki, ponieważ można ją edytować. Tylko to jest mały minusik, że no nie są po prostu grafika tego bloku, silnika i tego nie jest za bardzo tak, jakby to powiedzieć, pomalowana czy coś takiego, jakby było po prostu od razu walnięte z szarą farbą i tyle. Ale moim zdaniem z wyglądu fajnie wygląda, e, z dźwięku bardzo ładnie też. Rozpędza się do trzydziestu dwóch, ma ruchome części w środku. Moim zdaniem bardzo fajna maszynka C trzysta sześćdziesiąt do F S A siedemnaście. No fajna. I jak zmieniamy wersję, to oczywiście dźwięk się zmienia. A, a na, też jakbyście chcieli zobaczyć mody z Farminga dziewiętnaście, to piszcie. Mogę zrobić, e, na przykład top pięć modów do F S A dziewiętnaście, takich moim zdaniem bardzo fajnych modów. Może mogą być użytkowe. Oczywiście sześćdziesiątka zalicza się do tych użytkowych. I, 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 i o to właśnie chodzi. Też jest tablica, fajne są detale. Możemy sobie to też dawać taką belkę czy coś. Moim zdaniem bardzo, bardzo fajna sześćdziesiątka. No to lecimy do ostatniego pojazdu. A jako ostatnią maszynką wybrałem Poloneza Caro. Z powodu, że to jest w sumie legendarna, legendarny mod. Z tego powodu, że on jest często używany do mini farm, czyli gramy na Dolnośląskiej powiedzmy, jest używany Polonez. E, ja osobiście używam Golfa, ale, ale niektórzy używają właśnie Polonezów do małych map, bo to jest polski pojazd, fajnie wszystko, F S O. E, polskie tablice rejestracyjne, więc fajny taki szczegół. E, różne warianty kolorystyczne już wam pokażę. Pojazdy. Polonez dwa tysiące kosztuje i mamy od groma, możemy mieć nawet czarnego Poloneza, Poloneza, pobawić się w farmingowego Batmana. Tak, jest biały, jest czarny, jest czerwony, żółty, jaki tylko chcemy. No i moim zdaniem bardzo fajny modzik.
Oczywiście też się zalicza do tych mniej użytkowych, tylko do transportowania i nic więcej. Ale ma z tyłu hak, więc można by coś przyczepić prawdopodobnie. E, P L, wszystko fajnie, zobaczymy. Rozpędza się do stu pięćdziesięciu kilometrów na godzinę. To szał. W środku też zrobiony na, na styl polonezowski. Bardzo fajnie się roz-, yy, bardzo na początku aż tak się nie rozpędza, ale po chwili się rozpędzi fajnie. Oczywiście trzeba z nim trzeba uważać trochę na zakrętach z bardzo wysoką prędkością, bo lubi wylecieć. Zaraz wam zaprezentuję, bo teraz się bardzo rozpędzę. Wam zaprezentuję, że może szybko wylecieć z drogi. O, jak się na przykład tak już. I właśnie wylatujemy z drogi. No właśnie, po... ale ładnie usiadł. No to może przy tym Polonezie myślę, że to by zakończyć ten e, odcinek top pięć pojazdów do, moim zdaniem, interesujących do Farming Simulator siedemnaście. Oczywiście piszcie, czy chcecie z Farminga dziewiętnaście, to postaram się to nagrać, więc y, dzięki za obejrzenie. Możecie zostawić taktyczną łapkę w górę, subskrypcję i dzwoneczka. I o też właśnie, też za właśnie napisać komentarz. Więc dzięki za oglądanie, do zobaczenia, cześć!